A Jezus mu odpowiada tutaj w Ewangelii po polsku, żeśmy usłyszeli, tak, jestem królem. Sprawdzałem w różnych innych wersjach, jak jest tłumaczony ten fragment z języka greckiego dokładnie w literalnym znaczeniu. Jezus mu odpowiada, tyś powiedział, jestem królem. A to zupełnie co innego. To są wasze kategorie. Wam się wydaje, że maksimum w życiu to jest być władcą, być królem, być królową. Jeśli nie królem wszechświata, czy królem państwa jakiegoś, to królem salonu, królem czy królową piękności, sprytu, mądrości. To są wasze kategorie. Moje królestwo polega na czymś innym. Moje panowanie obejmuje inną kategorię niż ty sobie wyobrażasz.